Fu, co tu tak śmierdzi?
To może być ode mnie. Brian postanowił urządzić sobie wielką bitwę statków w wannie, dosłownie przed całą szkołą, więc nie miałam kiedy się umyć. Masz może dezodorant?
Żyk. Ręce do góry i obrociki. Psss.
O, kompletnie zapomniałam, że to ten czas w roku.
Twój tydzień wyzwań?
No, ale przynajmniej mogę wybrać, czy chcę teraz, czy w przyszłym tygodniu.
Uuu, ciężki wybór.
Ale w przyszłym tygodniu mamy castingi do obsady szkolnej sztuki. Nie chcę znowu grać kamienia, więc biorę ten tydzień.
Ej, nie, poczekaj.
Czekaj, już za późno, kliknęłam.
A, to nic, nieważne.
Nie, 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 nie. Tak się nie bawimy. No mów.
No chodzi o to, że Michał z drużyną grają finał Ligi Kosza i miałyśmy być cheerleaderkami. No, i to właśnie w tą sobotę.
Zbłaźnię się przed swoim crushem. Nie, no na pewno nie będzie tak źle.
Mhm.
Hej, Sesenti.
Hej, Michał. <clears throat> Co tam?
Spoko, tak myślałem. Może byśmy gdzieś razem wyskoczyli?
No pewnie. W przyszłym tygodniu?
A co powiesz na ten czwartek?
To super. Ej, Tyrion powiedział ten czwartek?
Yep. I patrz na wiadomość na grupie. Castingi do sztuki przeniesione na
Ten tydzień? Nie! <laughs> Błagam, niech to nie będzie coś żenującego. Rymować w każdym zdaniu? Jestem na skazaniu.
Hej, Sesenti.
Hej, Michał, będziesz kichał?
Nie, czemu tak myślisz? Dziwnie wyglądam? Nieważne. Co powiesz na lody po szkole w czwartek?
Po szkole nie mogę, będę na kole.
To jest wymówka? Chcesz odwołać?
Nie, mam koło teatralne, nie przedmaturalne.
Wszystko okej?
Czuję się super, aż swędzi mnie kuper.
<laughs> Nie czujesz, jak rymujesz. Czekaj, to twój tydzień wyzwań?
Normalnie tak nie mówię, jakby w stercie główien.
Spoko, to może przełożymy na... Michał! Chodź, trening! Do później, Sese.
Wczoraj prawie wszystko zniszczyłam. Aż się boję, co będzie dzisiaj. Czy może być gorzej?
Sesenti, z czym chcesz kanapkę do szkoły? Szynka? Ser?
A co masz?
Przecież powiedziałam. Masz gorączkę?
A mogę z nutellą?
Ach, a więc to o to chodzi. Dobrze, w drodze wyjątku.
Czyli wszystko dobrze?
Nie, spinam się przed castingami. Mega chciałabym zagrać wiedźmę, a cały angielski trzymałam stres bełta.
Masz miętówki?
Nie, a co, nie umyłaś dziś zębów? Ej, luzerki! Mam nadzieję, że macie jeszcze kostiumy krzaków z zeszłego roku. Grałyśmy kamienie, Angelika. No tak, zapomniałam. Krzaki musiałyby się umieć ruszać.
Musisz być taka niemiła?
O, przedszkolaczek Sesenti nie zniesie krytyki? To lepiej nie startuj po rolę roszpunki. Ej, chyba nie zamierzasz posłuchać Angeliki, co? Marzysz o tej roli.
A co jeśli ma rację i się zbłaźnię?
Prędzej ta wiedźma spontanicznie zajmie się ogniem. Jesteś najlepszą aktorką.
Ale pamiętasz, co było rok temu?
To nie twoja wina, że spadła na ciebie dekoracja sceniczna. Gdybyś nie złamała nogi, to miałabyś główną rolę.
Proszę, łatwy challenge, dziś pierwsze castingi do sztuki. Perfekcyjnie.
Sese, hej!
Przywitanie, przystojny przyjacielu.
Sorka za ostatnio. Chciałem zapytać, czy masz czas na... Czekaj, czy ty powiedziałaś, że jestem przystojny?
Prawda?
<laughs> Niedziela pasuje?
Pewnie.
Ekstra! Myślałem o double date z Angeliką.
Perfekcyjny pik.
Serio? Super.
Podła przygoda.
No to widzimy się.
Pożegnam przyszłość.
Sesenti, tu jesteś.
Popłakuję.
No chodź, teraz trwa casting na matkę Gertrudę.
Poradzisz pięknie.
Obsrałam się i zgłosiłam cię przed sobą. No wiesz, żeby mieć więcej czasu. O, Sesenti, dobrze, że jesteś. Twoja kolej.
Przepiękny pisklaku, poradzę pozostać przy pani. Pozostawienie grozi porażką.
Tak, ciekawa interpretacja. Ciri, teraz ty. Uff, dzięki Sese. Odstresowałam się na twoim występie i chyba dobrze mi poszło. No nie dało się już wypaść gorzej.
Podła plaga.
Tak się odzywasz do swojej podwójnej randki?
Pożygam.
Michał to mój najlepszy przyjaciel. W niedzielę sprawię, że zrozumie, jak bardzo do siebie nie pasujecie.
Pa!
Good morning, sunshine.
Ciri, co ty tutaj robisz o 6 rano?
Dziś po lekcjach przesłuchanie do roli Roszpunki. Przyszłam przypilnować, żeby wszystko poszło idealnie. Masz już challenge na dziś?
Jeszcze się ładuję. Myślałam, jakoś się ułoży, lecz między mity to muszę włożyć.
Hej, Sese. Trener pyta, czy cheerleaderki na jutrzejszy mecz są już gotowe.
Cóż mam powiedzieć, prócz drobnostka?
Uff, to dobrze. To jak brzmi slogan na jutro?
Musicie być jak szalona rzeka, jak tajfun, który obali mur.
Oryginalne. Takie wojskowe. Nie wiedziałem, że lubisz takie klimaty.
To cały ja, ten typ tak ma.
Sese, chyba wymyśliłam, jak ograć ten cały casting na twoją korzyść. Oj, chyba nie ma na to czasu. Wchodzisz? Połamania nóg, Sesenti. A nie, to już było rok temu.
Czy widzisz ten cudowny blask?
Oj, razi cię reflektor, złotko? Tak ma być, zaraz się przyzwyczaisz. Zaczynaj.
Bo lepiej jest błyszczeć, jak piraty skarby z wraków gdzieś na dnie.
Trema? Przykro mi, ale nie mamy na to czasu. Następna!
Bardzo na tym mi zależy. Cieszę się, że zeszłam z wieży.
A, chcesz śpiewaną partię. Trzeba tak było od razu. Ja też lubię sobie marzyć, najczęściej to o plaży. Słoneczko, morza, szum i tupot mewek. Własna wyspa w cieniu palm, na piaseczku leżę sam. I złota tyle mam, że sam już nie wiem.
Marzenie mam, marzenie mam.
Marzenie mam.
Chcę zobaczyć światło latających lamp. Bardzo na tym mi zależy. Cieszę się, że zeszłam z wieży. Kochani, tak jak wy, marzenie mam.
Dałaś radę!
Muszu, ty geniuszu! Wyzwanie mówić tylko prawdę. To nie będzie tak źle. Będzie fatalnie, przecież ja mam niewyparzoną gębę.
Hejka!
Ciri, ale śmierdzi ci z buzi.
<laughs> Wychodzisz bez pomponów? Chyba nie zapomniałaś ich zrobić.
Oczywiście, że nie. Po prostu mi się nie chciało. Dobra, chodź, idziemy, bo się spóźnimy na mecz. I serio, zainwestuj w tiktaki, bo ci jedzie.
Sesenti, poczekaj, zanim wejdziemy. Chyba powinnaś trochę przystopować z tym mówieniem prawdy. Ja mam grubą skórę, ale...
Sorka, ale ja mogę dziś mówić tylko prawdę.
Oj, to źle.
Dlatego musisz być dzisiaj ze mną non-stop. Nie możesz mnie zostawić nawet na jedną chwileczkę.
Spoko, ogarniemy.
Hej, Sesenti.
Hej, Michał.
Ciri, dasz nam sekundę? Chciałem pogadać z Sesenti sam na sam.
Właściwie to nie mamy czasu. Musimy lecieć z Ciri przebrać się w stroje cheerleaderek. Pogadamy później. Ciri, to twój żołądek?
Tak. Uj, muszę lecieć do łazienki, pa!
Genialny timing.
O, nie wyglądała dobrze.
Jesteś pewna, że da radę wystąpić?
Nie.
To ja ją zastąpię.
Angelika?
Świetnie, dam wam się przygotować.
Sorry, Sese, chyba nie dam rady.
Kupa cieknie mi jak... O, Angelika w moim stroju. Widzę, że już masz zastępstwo. Patrzcie, jest lista obsady zaplątanych.
Pierwszy raz w życiu powiedziałaś coś interesującego. Pokaż!
No, nie wiem, czy powinnaś patrzeć. Dasz radę chillować po tym, jak dowiesz się, że to ja zagram główną rolę?
Nie wiem, a ty? Bo to ja gram Roszpunkę.
Najpierw chłopak, teraz rola? Wszystko musisz mi ukraść? <laughs> A kto gra Gertrudę?
Dziwne. Ach, Anka. Ale chyba nasza wersja Marzenie mam dobrze weszła. Grasz Flynna.
No to w sumie jeszcze lepiej. Będziemy się całować.
<laughs> Go, go, go!
Dajcie mi M!
Dajcie mi I!
Dajcie mi H! Dawaj, Michał!
Dobry mecz!
Dobry doping. Hej, Sese, poczekaj!
Hej, Michał, tak nie możesz się doczekać jutra?
No właśnie, jeśli chodzi o to, Angelika mówiła, że nie chcesz z nami iść, to prawda?
Tak.
Tak?
Michał, jesteś słodki i pachniesz bosko i masz hypnotizing spojrzenie, ale nie chcę iść na randkę z kimś, kto mnie dręczy.
Myślisz, że cię dręczę?
Nie, nie ty, Angelika!
O, nie wiedziałem, że macie spinę. Nie musimy z nią iść.
Serio?
No jasne.
Randka time! Tak.
Hej, Sese, tutaj! Fajnie, że przyszłaś. I sorry za Angelikę wczoraj. Nie wiem, co ją ugryzło. To... Jaki chcesz smak lodów?
Tak.
Uuu, przyszłaś bardzo głodna. Okej, poprosimy jedną gałkę każdego smaku.
Weź i mi.
Angeliko, co ty tu robisz? Wybacz, Sese, mówiłem jej, żeby nie przychodziła.
Tak?
Ale to nie fair. To ja zawsze przy tobie byłam. Nawet jak zjadałeś gile w pierwszej klasie. To ze mną powinieneś być.
Mówiłem ci już, że nie czuję tego, co ty. Odpuść!
Tak.
Sese, czekaj! Sorry za to. Pewnie nie chcesz mnie już widzieć.
Tak.
O, serio? Powiedziałem tak, ale myślałem, że dasz mi szansę.
Tak.
Czekaj, czy twoim wyzwaniem jest mówienie tylko tak?
Tak!
To powiedz tak 2 razy, jeśli dasz się zaprosić do kina.
Tak, tak.